Seat jeden cztery, benzyna z dołożoną instalacją gazową od nowości, czyli z salonu wyjechałem już z założoną instalacją gazową Bigas. No, takie były czasy w dwa tysiące siódmym roku, więc taka była instalacja założona i muszę powiedzieć, że naprawdę instalacja sprawuje się super, super raźnie. Wiadomo, że tam akurat teraz mam przejechane trzy, ponad trzysta tysięcy kilometrów na niej, bo praktycznie cały czas jeżdżę na gazie. Oczywiście tam przełączam na paliwo, tam powiedzmy po jednym zbiorniku na, na gazie jakby zużyję, no to tam przejeżdżam powiedzmy kilkadziesiąt kilometrów na, na benzynie, no i powiedzmy dotank i tak dalej, co nie? Każdorazowy dotank, znaczy wyjeżdżam do pełna, e, do pustego, tankuję do pełna, tam te trzydzieści cztery litry wchodzi i jedna lewak na stacji benzynowej odbija, co nie? <clears throat> Gazowy oczywiście. No i instalacja, wiadomo, że butla gazowa, e, później e, czujnik, e, nie czujnik, tylko e, filtr fazy mokrej, reduktor, e, filtr fazy ciekłej, e, tej e, lotnej, e, e, czujnik ciśnienia, e, no i jaki wypracowuje e, reduktor, e, no i e, akurat Walteki. Ktoś mówi, że Walteki to do dupy, kurczę, tak gówno prawda. E, na trzysta tysięcy raz tylko wymieniałem Walteki, to chyba, ja wiem, z osiem lat temu, co nie, coś koło tego. Zresztą z osiem, osiem, pięć lat temu, już nie pamiętam, to nie. Robiłem obsługę, wywaliłem stare Walteki, założyłem nówki, co nie. E, e, reduktor rozebrałem, wyczyściłem, założyłem nową membrankę, wyregulowałem na jeden przecinek dwa bara na wyjściu, żeby było. E, czujnik temperatury mi się urwał tam przy wkręcaniu, więc wywaliłem drugi, wkręciłem i tak powiedzmy zrobiłem, co nie? No i y, dwa razy, znaczy w historii jeżdżenia na te trzysta kilometrów raz jeszcze wymieniałem czujnik y, ciśnienia, co nie? Objawy były takie, że podczas jazdy na gazie on mi się przełączył na paliwo, ja go tam, no i oczywiście centralka jest w kabinie, yy, przełącza się na paliwo, ja go tam wciskam yy, guziczek, yy, przechodzi na gaz i za chwilę znowu wraca sam na, na benzynę, co nie? Yy, tak było kiedyś, no i, i ponownie powtórzył się ten sam objaw ze trzy dni temu, co nie? No, zanim bym się dobierał, warunkiem, warunkiem tego, żeby dobrze jechał na gazie, musi być po pierwsze temperatura odpowiednia, no i ciśnienie, czyli reduktor musi puszczać ciśnienie jeden przecinek dwa, jeden przecinek jeden bara, co nie? No najprostsze, no to no co, grzebać kurczę przy reduktorze? Nie. Najprostsze to jest dojście do, do filterka tutaj fazy ciekłej. Ja wczoraj wymieniłem, wywaliłem, stare założyłem, tak raz na półtora roku wymieniam i wszystko jest dobrze. Tam jest krążek filcowy, ja zakładam. Jak potrzeba, to silikonem dookoła, ale nie potrzeba, kurczę, to jeszcze starość, co nie? No i najprostsze, co <laughs> można zrobić, to, to wymienić ten czujnik, co nie? Ponieważ już kiedyś miałem taki sam objaw, że mi przeskakiwał z powrotem na, na paliwo, więc co zrobiłem? No, no najprostsze to, żeby nie grzebać za bardzo, to nie? To filterek wymieniłem fazy ciekłej, kurczę, na nowy, to nie pomogło, no to yy, kupiłem drugi boszowski czujnik i ciśnienia, i temperatury, dwa w jednym. Tamten, to jest ten stary, yy, tam jest już założony nówka, nówka Funkiel, co nie? <clears throat> To jest boszowski zero dwieście sześćdziesiąt jeden dwieście trzydzieści trzy siedem trzy, co nie? O, no i teraz zobaczymy, czy, czy będzie działał tak jak trzeba. Czy będzie działał tak jak trzeba. <clears throat> Tu mamy centralkę, linijka napełnienia, zbiornika, ale to mnie nigdy nie interesowało, powiem szczerze. Interesuje mnie ta rezerwa i, i ta G. Przekręcamy kluczyk. Uruchomiony. Uruchomiony. O. Temperatura jest, bo już był grzany ten silniczek, co nie? No i teraz moment przełączenia, to wiadomo, że musi być temperaturka i, e, i ciśnienie. Jak przeskoczy i bzyk przeskoczy, przeskoczenie na instalację gazową, to zapali się literka G, ta żółta, no i będę słyszał piknięcie, co nie? O! I już jest na instalacji gazowej, co nie? Silniczek sobie równiutko chodzi, dodaję gazu. Wyłączyłem instalację gazową, jest teraz na paliwku, chodzi.
Przeskakuję na, pali-, na instalację gazową. Nie? Także instalacja zmajstrowana. Tu mamy przebieg trzysta tysięcy i trzysta czternaście ki-, trzysta tysięcy trzysta czternaście kilometrów. Sektor ten, y, zielony tutaj to jest kwestia ustawienia tam przy butli, ale mi się nie chce grzebać, kurczę, e, babrać, e, więc ja tam se jeżdżę na, na, e, na licznik. Samochód jeden cztery, tutaj w Bydgoszczy, e, przy jeździe miejskiej, no mi spala rząd wielkości między osiem a powiedzmy dziewięć litrów, e, gazu. Co nie? Przejeżdżam tak rząd wielkości między trzysta osiemdziesiąt a powiedzmy, e, czterysta sześćdziesiąt. W tych granicach się zawiera. Jeżeli, jeżeli, e, jeżdżę i, i tak powiedzmy te trzy, trzysta sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, to nie, nie ma co grzebać, kurczę. To jest kwestia stylu jazdy, stylu jazdy. E, ja jeżdżę delikatnie, więc powiedzmy tam te czterysta czterdzieści to, to, to normalne. No, to jest przede wszystkim samochód żony, ona tam troszkę inaczej, no więc tam rząd wielkości do czterystu kilometrów żona jeździ <coughs> na jednym pełnym tankowaniu. Także instalacja, e, wyłączymy, tak, przekręcamy, kluczyk uruchamiamy, miga, przekroczę dwa tysiące, o, już jest na instalacji gazowej. Także przyczyną niesprawności, e, było niespełnienie jednego z warunków, żeby działała instalacja, a mianowicie za małe było, znaczy brak było ciśnienia, albo było niewłaściwe wskazywane, kurczę, przez, przez ten czujnik, więc wymiana, operacja dziesięć minut maksymalnie i samochód sprawny. Także można sobie samemu usprawnić bez problemu. Pozdrawiam.